Cześć, tu Michał. E, w sumie taki, taka wrzutka vlogowa tuż przed wakacyjnym wyjazdem. Mm, jutro jest sobota. Czeka mnie podróż z Gliwic do Władysławowa. E, a ostatnio z racji tego, że sporo w ogóle jeżdżę, na drodze zdarzają się różne sytuacje. E, namówiłem trochę do współpracy markę Mio. Wczoraj dostałem taką oto kamerkę. Jest to najnowszy produkt marki Mio, kamerka pięć sześć osiem Touch z dotykowym ekranem, zbudowanym G P S-em, e, oczywiście rozdzielczość Full H D. I ta kamerka będzie mi towarzyszyć podczas, e, wakacyjnej wyprawy nad morze. Myślę, że coś ciekawego uda się nagrać, więc, e, na pewno na blogu w ciągu najbliższych dni znajdzie się test i recenzja tego najnowszego produktu. No ale będzie też coś dla Was, jak zawsze, e, będzie konkurs, gdzie do wygrania też będzie dla Was produkt, e, marki Mio. Okej, no to, to tyle, jeżeli chodzi o zapowiedź, e, testu tej kamery, e, wideorejestratora, bo chyba taka jest poprawna nazwa. Trzeba zobaczyć, co tak naprawdę znajduje się w środku w zestawie w opakowaniu. Okej, pora dobrać się do opakowania. Nożykiem dobiorę się do folii, tak chyba będzie prościej. Okej. A, jeszcze naklejeczka. Okidoki. Co mamy w opakowaniu? Teraz robię chyba tak, tak zwany unboxing. Tak chyba to się nazywa. Okej. Uchwyt. W sumie dość mały, niewielki. Ładowarka. Wejście U S B. Nie wiem, czy to dobrze widać. Chyba teraz to dobrze widać. Papiery. Instrukcja. I kamerka. W sumie małych rozmiarów.
Zapakowana folię bąbelkową. Jeszcze jedna folia. Ok. Kamerka, jak widzicie, jest dosyć mała. E, folia zabezpieczająca ekran. Jestem ciekaw, jak się sprawdzi. Fajne jest to, że nie będzie mi zajmowało dużo miejsca na przedniej szybie. Włącznik, slot na kartę, wejście na ładowanie, wyjście H D, uchwyt, yy, miejsce na uchwyt, no i ekran dotykowy. No to tyle. Obserwujcie wpis na Automotive Blog, tak jak, tak jak mówiłem, będzie konkurs. Wy też będziecie mogli wygrać dla siebie produkt Mio. Myślę tylko sobie nad formułą konkursu, ale w drodze nad morze sporo czasu. Podróż pewnie zajmie z sześć siedem godzin. Na pewno coś uda mi się wymyślić w trakcie jazdy. No to tyle. Trzymajcie się, hej!